Dobry wieczór, witam Cię ze świątyni dźwigania metalu. Ćwiczenie jest niedobre, bo jest męczące i lepiej siedzieć na kanapie i oglądać telewizor cały dzień. Brzmi to głupio, że ćwicząc mniej zrobisz lepsze postępy. Ale czasami tak jest. Posłuchaj uważnie, zrozumiesz może, o co mi chodzi. Po pierwsze, tak, w ogóle o co chodzi tutaj, jaką sytuację bierzemy, że tak powiem, na tapetę. Jest sobie ktoś i ćwiczy sobie, nie wiem, miesiąc, już coś zaczął mniej więcej i postanawia, że zrobi sobie formę na lato i będzie na maksa chodził na siłownię, czy na drążki, czy gdzie tam na jakąś salę gimnastyczną, gdzie ćwiczy i będzie koksił i będzie ćwiczył 5 razy w tygodniu. Czy taka sytuacja jest dobra? Zależy, prawdopodobnie nie zawsze, zazwyczaj nie i powiem właśnie dlaczego. Po pierwsze, przy takim częstym ćwiczeniu, zbyt intensywnym, nie masz czasu na regenerację. Jeżeli ćwiczysz mniej, masz dłuższe przerwy między treningami, ta regeneracja jest większa, bo często jest tak, że zaweźmiesz się, tak, będę ćwiczył, będę pakował, będę chodził codziennie na siłownię, a nie przynosi ci to wcale lepszych efektów, bo twój organizm nie ma czasu na regenerację, bo nie wiem, czy wiesz, mięśnie nie rosną, kiedy ćwiczysz, tylko rosną, kiedy odpoczywasz. Na treningu niszczysz sobie, że tak powiem, dosłownie niszczysz sobie mięśnie i te mięśnie w procesie regeneracji potreningowej, kiedy śpisz, kiedy odpoczywasz, one się naprawiają i naprawiają się trochę większe i silniejsze, przez co rosną. Więc jeżeli nie zapewnisz tego odpoczynku im, no to po prostu nie będą miały kiedy urosnąć i nie urosną ani większe, ani silniejsze. Po drugie, ćwicząc mniej, ćwicząc wolniej, uczysz się poprawnej techniki, bo jak nawalasz codziennie na siłowni, może i zwiększasz na przykład ćwiczenie, jakie tutaj mamy, wyciskanie na ławce. Ćwiczysz wyciskanie na ławce, którego nie polecam ogólnie za bardzo, za często robić. To w innym filmie, tym, który tu gdzieś się pokaże, link do niego. Ćwiczysz wyciskanie na ławce, no i tam dokładasz ciężaru, dokładasz ciężaru, dokładasz ciężaru, ale co z tego, że dokładasz ciężaru, jak twoja technika dalej nie jest idealna. Jeżeli robiłbyś to ćwiczenie mniej, dłużej, na dłuższy okres rozłożył ten progres, to dołożyłbyś mniej ciężaru, ale poprawiłbyś sobie technikę, bo wykonałbyś po prostu więcej ruchów, poprawniej byś się nauczył, jak robić to ćwiczenie po prostu lepiej. Może poznałbyś nowe warianty tego ćwiczenia, które ci się robi lepiej, które są bezpieczniejsze, mniej kontuzyjne, bardziej przyjazne dla ciebie.
Nawiązując do tego, jeżeli rozłożysz sobie progres na dłuższy czas, to zaadaptują się do tego też twoje ścięgna i stawy, do tego rosnącego obciążenia. Bo jeżeli ktoś tak pakuje na maksa, dokłada sobie masy, to często stawy nie nadążają na tym. Jeżeli masz idealną dietę, idealny sen, to w krótkim czasie możesz dołożyć dużo masy mięśniowej, a te stawy nie będą przystosowane do takiego obciążenia, do takich ciężarów, do takiej masy mięśniowej, do takiego ciężaru, więc łatwiej będzie złapać wtedy kontuzję, coś sobie przeciążyć. I ostatnia rzecz, najważniejsza tutaj, słuchaj uważnie, bo to jest właśnie gwóźdź programu w tym filmiku. Ćwicząc dłużej, mniej intensywnie, wyrabiasz sobie nawyk tego ćwiczenia. Nie ryzykujesz tak zwanym wypaleniem, bo masa ludzi, na pewno wiesz, może po sobie, może po swoich kolegach, zaczyna chodzić na siłownię. Zrobię formę na lato, będę codziennie ćwiczył i ćwiczą codziennie przez miesiąc i potem przestają, bo im się nudzi, bo złapali kontuzję, bo coś tam, bo tego. Ćwicząc zamiast 5 dni w tygodniu 2, ćwiczysz mniej, bardziej ci się to podoba, traktujesz to bardziej jako zabawę niż jak przymus i obóz pracy, więc wyrabiasz sobie po prostu pozytywny nawyk, a nie przymus tego chodzenia na siłownię. Po prostu chcesz chodzić, a nie ciągle czujesz się zmęczony, niezregenerowany, ale założyłeś sobie, że będziesz tyle i tyle dni ćwiczyć, więc tyle, tyle musisz to zrobić i potem po roku się wypalasz i ci się nie chce w ogóle patrzeć na to, co tutaj się dzieje. A trenując sobie mniej, robisz to bardziej dla zabawy, dla takiej praktyki i traktujesz po prostu to jako fun, jako pozytywny nawyk, przez co uczysz się też dużo, zdobywasz wiedzę i progresujesz dalej i dalej. Lepiej, chyba to oczywiste, ćwiczyć sobie spokojnie, powoli, ale robić progres przez 20 lat treningu, niż po roku treningu się poddać, bo ci się znudziło, bo złapałeś kontuzję, bo jakiś wstaw tu inny powód. No. Więc podsumowując, czasami warto zluzować, czasami nie cisnąć na maksa, żeby uniknąć kontuzji, poprawić technikę i przede wszystkim wyrobić sobie nawyk regularnego ćwiczenia, bo to jest właśnie w treningu najważniejsze. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam na następne. Cześć, czołem!